Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem ScamReX i zapraszam was do obejrzenia trzeciej nocy z F NAF trzy, Five Nights at Freddy's trzy. Dokładnie, moi drodzy, startujemy z Philly's Walkie Bang. Nie, nie wiem jeszcze, o co chodzi, co ten gość nam mówi. Przepraszam. Nie wiecie, że słowa też mogą ranić? No.
Uh, hello, hello.
Posłucham za chwilę.
Uh, for today's lesson, we will be continuing our training on proper seat handling techniques.
Dobra, dobra, wiem, o co chodzi. Zaraz wam powiem, tylko to ja się ogarnę. What the fuck? Jezus Maria, zwidy mam. Eee... Eee, co by wam tu powiedzieć? Tak, um, on tam... Co to było? Jezus Maria, co to było? Ażem się zląkł. Ej, pierwszy raz chyba w życiu tak się zesrałem przy tej grze. Przy Five Nights at Freddy's pierwszy raz chyba mnie... Tego się nie spodziewałem. Ej, jestem w takim szoku, że aż się nie boję. Wiecie, z reguły według psychologicznego podejścia strach zamienia się w, w śmiech, tylko to jest w wysokich przypadkach albo w nagłych tych, czyli jak my doznajesz stresu mocnego, ale nie jest to taki stres potężny, na przykład, nie wiem, faktycznie się przy tobą pojawia jakiś potwór, tylko takiego stresu szybkiego, to po chwili się przeradza on w śmiech. To samo osoba, jak jest zesrana, to po dłuższym czasie zamienia się w to śmiech, taki ironiczny śmiech, taki, taki morderczy. I właśnie zadziałał na mnie teraz, więc jakby tak lepiej się czuję. E, dowiedziałem się od angielskiego źródła, od angielskiego znajomego, od angielskiego znajomego mojej znajomej, e, więc takie trochę jest to jest skomplikowane, że wiem już jak, do czego służy Play Audio. E, I oczywiście je się naprawia tutaj, to jest to dobrze wiedziałem, ale ono służy do tego, że jak widzimy tutaj w kamerze tego naszego przyjaciela, o, chyba wiem, gdzie jest kolega. Jak się, jak się patrzy. Oj. Um, że jak się po prostu widzicie tego miśka, to trzeba tym audio zagrać jakby jedną kamerę dalej od niego, nie bliżej nas, tylko dalej od niego. Zaraz wam mniej więcej pokażę, jak go zobaczymy, chociaż mam nadzieję, że nie doświadczę tego. Czy on jest przypadkiem w... Co to się tak cały czas psuje? No, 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 come on. What the fuck?
Ja pierdzielę, co się dzieje z tą grą? Ona mi nie da dzisiaj spokoju. Ej, ja nie wiedziałem, że jest tyle jumpscarów. Ten to widziałem w ogóle pierwszy raz w życiu. O shit, on tam już był. Freddy? Dobra, zagram tutaj. Ten Freddy już był tutaj. Trzecia w nocy.
Hello.
O nie, to jest, to jest zła idea. To jest bardzo zła idea, że ja tak robię. No szybciej. O, ja chyba jestem już w dupie i... O, you son of a bitch. On tu w każdej chwili może wyskoczyć, ja to czuję. Ale moi drodzy, trzecia noc, pier... A, pierwsze... Dobra. Ale te jumpscary były przy... Ej, Jezus, ja teraz się boję, że ten jumpscare będzie w każdej sekundzie. Ale skąd te jumpscary się biorą? Przez, przez co one się biorą? Co, że ja... Może dlatego, że ja nie oglądam tych... Może dlatego, że ja nie obserwuję tych kamer, one się pokazują. Ale czyli tak, był jumpscare Chiki, był... What? Co to było? E, nie, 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 nie. Ta gra mnie zabije, ta gra mnie zabije. Wyłączaj to. No i dobra, zsij mi pałkę. Muszę sobie wyrobić refleks, ale ja nie mogę, co? Ja pierwszy raz w życiu coś takiego widzę. Szybciej, szybciej, szybciej. Jumpscare. Tylko pytanie, czy on się teraz pokaże, czy nie. Halo? Nie. Piździec. Dobra, jest znowu w kanałach. Bęk. Ma tego. Gdzie on jest? Nie ma go. Jumpscare? Nope. Druga w nocy. No, wyłączaj to. Jezus Maria!
No okej, pierwsza i druga noc, okej, dobra, takie gówno co myślę. Ja naprawdę, moi drodzy, myślałem, że jak gram w pierwszą i drugą noc, że to tak będzie cały czas, że one mi będą tak jumpscarować, ale że to będzie miało pewien swój układ. Ja już się nastawiłem, że okej, on jest... Cholera, po co ja to zaglądam, że on jest... I on może wyskoczyć... O... I widzicie, on teraz nam tu przyjdzie. Patrzy się w to okno po prawej stronie. Przejdzie czy nie przejdzie? Jest tutaj cały czas.
Hello.
Dajmy audio tutaj. Co się znowu zepsuło? Teraz przejdzie. Trzecia w nocy. No już przeszedł sukinkot.
Hello.
Przejdziesz? Przecież to nic nie z...
Hi.
Czwarta w nocy. Nope. Tu jest exit. I ten exit jest chyba tam.
Hi.
Ja nie wiem, czy ja dobrze robię, ja tu tylko tak obstawiam, że jeżeli on jest tutaj zaraz, to powinienem tego audio używać w... Szybko, szybko. Czyli co się zepsuło? Wentylacja się teraz zepsuła. Pięknie. Zrobię tak, czekajcie. Zrobię tak.
Hello.
Weź, naprawia się, naprawia się, nie chcę jumpscare'a, nie, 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 nie chcę, żeby on tu był. Nie macie prawa tu być. Nope, nope, no, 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 no. Get the fuck out, get the fuck out, get the fuck out, get the fuck out. Get the... I teraz już czuję, że on już się zbyt długo na mnie patrzył i mnie teraz jumpscare'uje.
Hi.
Idź sobie! Pięknie. O. Spiritu Sante. Nie! Dajcie mi żyć, ludzie. Po coś tam rozglądam, Boże. Znowu będą te jumpscary. Kiedy on się, kiedy on się pojawia? On się pojawia w którymś momencie, jak coś złego zrobię. Szybciej, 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 szybciej. Jest tam S M S-a. Um.
No. Jesteś gdzieś, nie ma cię, zdecyduj się. Dobra, na pewno nie tu. Tutaj cię nie może, tu nie musi być. <clears throat> Misiek, wyskoczysz nam na... On nam zaraz tu wyskoczy na jumpscare'a. Wyskakujesz nam, misiek. Bang. Wentylacja, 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 wentylacja. Ktoś mi coś psuje. Nie wiem, o co chodzi, nie mam pojęcia, że chcę patrzeć, tylko aż tam mi przebiegnie debil.
Hello?
Perfekt. Super, teraz jest tam, nie. On jest tutaj, to, to nic nie zmieni. Co, co ja zrobię? Nic nie zrobię. Mogę tylko go jakoś odganiać.
Hi.
Chociaż skoro on jest za drzwiami, to może ja nie powinienem trąbić jak debil tutaj, tylko tu powinienem zapipczać. No. Szybciej, szybciej.
Hello?
Coś się zepsuło. I teraz mi wyskoczy na ryj. No nie, no czwarta w nocy, serio? No to ja się na ciebie patrzę, kolego. Właśnie patrzę mu teraz w oczy. W dupie mam to, że się włączyła, ale jest piąta w nocy. Policzymy sobie, misiek. E, Springtrap. Ja wiem, o co chodzi ze Springtrapem. Springtrap to tak naprawdę oznacza... Trap to jest pułapka, a spring to może oznaczać o... Audio. Audio error. Naprawiamy. Może to jest ta technika, może to o to w tym chodzi, nie wiem. Moi drodzy, to, to jest dobre, bo się przynajmniej sam uczę. Na błędach. No w późniejszych nocach obawiam się, że to mi... Może właśnie ja tam muszę... Nie wiem, czemu one się tak pokazują czasami w tych kamerach te... O.
Hello?
A srał cię pies. No.
Hello?
Chyba że to możesz mi... Dadaj. Ja pierdolę. Wyskoczysz mi na ryj. A dla Epic of Book. Szybko. Wszystko się zepsuło. Wszystko się zepsuło. Słyszę go w kanałach, ale nic nie zrobię, bo się wentylacja zepsuła. Ja udaję. Przeczytam z es em es-a. Dobra. Moi drodzy, nowa gra. Nie, nie będę jadł, bo jeszcze będę się jąkał. I wolniej, ScamReX, wolniej mów. Ja chyba dobrze rozumowałem z tym, ale spróbuję jeszcze raz. Jeżeli to jest piąta próba, moi drodzy, i to jest ostatnia próba, bo mi trochę już mózg.
Hello?
No to dobrze cię widzę tutaj. Masz tutaj zostać, kolego.
Hello?
Wracać do swoich... Się boję, że jak sobie przez przypadek nacisnę nie to, co powinienem naprawić, wtedy to jest beka. Mam nadzieję, że się nie da tak.
Hello?
Dobra, już wiem jak to jest, już wiem jak to działa, okej, już wiem jak to działa. Wentylacja zepsuła, włączaj, włączaj, włączaj. Widzicie? Jak widzimy go na tym obrazku, znaczy, że nam to już jumpscaruje po, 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 po lewej. Ja chcę przejść tą trzecią noc dzisiaj, oh my god, ludzie.
Hello?
Keep in touch. No, szybciej. Najgorsze to jak go widać tutaj przed lustrem, albo od razu tam do niego głowę.
Hello?
To się znowu zepsuło. Boże święty, w jedynce bateria była, działały się, działały, drzwi się zacinały. W dwójce drzwi nikt nie zrobił, a w trójce nagle się, yy, nie wiem co oni mają na jakieś baterie, kurde, słoneczne w, kurwa, w jakichś krajach. Czemu ja to w ogóle nie ten... Sprawdzaj, że te kamery, chłopie, co ja robię?
Hello?
Najgorzej będzie...
Hello?
I don't know what it's like to get a headlamp in. Uuu, nacisnąłem w złym, w złym miejscu tam chyba ten dźwięk. Dźwięk jest, słyszycie? Takie, takie... Znowu ten misiek idzie. Dwa jumpscary na raz, a ten misiek spadasz czy nie spadasz? Dobra, srał cię pies. Jestem w dupie. Ale chyba, nie, misiek mnie też już jumpscare'ował. Tak, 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 on jumpscare. Tylko co się pojawi, jak on przejdzie przez to całe lustro? On jest w... Się patrzy, skurczysyn, halo? Jumpscare nie ma. Śmiałbym się, jakby ten, jak on tam dojdzie, to że on ożywa ten jego... Że ożywa ten jego posąg, który tutaj stoi. Tak się świecą oczy mu, jak on tam przejdzie na drugą stronę.
Hello?
Znowu ten debil idzie. Jezus! Mm, ty właśnie mówię, co ja zrobiłem. Speed faster, rzut faster. Jezus, Jezus, Jezus. Nigdzie tam mi nie idź, parówo. Już szybciej. Nie, nie, nie odpalam tego. Póki wszystko działa. Audio error, audio się zepsuło, audio się zepsuło, audio się zepsuło, audio się zepsuło, audio się... Dawaj mi tą piątą w nocy, chłopie.
Hi.
Jest piąta w nocy. Raz.
Hello?
Nie. Nie, kolego.
Hi.
Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie. Ja chcę, mój przyjacielu. Dawaj audio. Tylko nie wyskocz mi teraz na twarz, błagam cię. I... Szybciej.
Ja nic nie robię. Błagam. Proszę, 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 proszę. Nie wyskocz mi na twarz, nie wyskocz mi na twarz, nie wyskocz. Jest! A teraz mi nie gra. Trzecia noc dopiero to była. A ja se pójdę gdzie indziej. Fuck you. Ja... Ej, ani Five Nights jeden, e, ani Five Nights jeden... Czemu mi tak dziwnie każe iść? trzy, dziewięć, sześć, pięć, dwa, trzy, dziewięć, sześć, pięć, dwa, cztery, osiem. Tu jest jakaś cyferka. Nie wiem, o co z nią chodzi. I na pewno jest... Co ona trzyma w ręce? Ciasto? Ciasto. Chica idzie z ciastem, dobra. Dalej jest ten wentylator. Dalej nam każe iść za nami. Wiem o tym, że jakbyśmy poszli w prawo, to by to coś zmieniło, ale... Ale, ale ten, okej, to jest dalej wejście do góry. I tutaj będą te dwa ciała. Nie, ciała będą dwa teraz, jak tutaj wejdziemy chyba. Nie, jeszcze nie? Gdzie te ciała będą? Nie, teraz jeszcze w prawo i, i do góry. Tak, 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 tak. Tutaj jest dining room. No i po co tam idziesz, ty głupia? Tak, skończysz dokładnie tak jak ten. Tak czy nie? Tym razem sobie uciekniemy tutaj, żeby to fajnie wyglądało. Moi drodzy, udało się, trzecia noc, okej. Nie wiem, czy to metoda, którą stosowaliśmy, jest dobra. Srałem w pory. Czwarta noc, moi drodzy, czwarta noc! Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Stresujący, więc na pewno fajny dla was. Dla mnie nie za bardzo. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie, lajkujcie, szerujcie to, co lubicie robić, bo ten odcinek był wyjątkowo fajny i naprawdę nie był nudny i jest naprawdę z czego się bać. A jestem ScamReX. Nara.